It's upon them program.
Siemanko, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić mob grindera z takiego spawnerka, jednego lub dwóch, zależy kto jak znajdzie. No to zacznijmy może od podstaw. Musimy wziąć, wykopać na cztery kratki w każdą stronę, obmurować to, żeby powstał nam taki pokoik. Sekundkę. Nie, to będę kopał i yy, takie spawnerki są mm, no, nawet wydatne, wydajne. Yy, najbardziej mm, na serwerach, jeśli chodzi o exp, to najlepiej szukać w opuszczonych kopalniach spawnerków, bo tam są czasami bardzo blisko siebie takie spawnerki i można je połączyć i wtedy naprawdę zbiera się dużo expa. A jeśli ktoś, jeśli ktoś potrzebuje takie coś na itemki, na przykład, nie wiem, tam oczy pająka czy coś, no to wystarczy pojedynczy, tam zawsze jakiś exp się zbierze, zawsze to coś. Ale jak zrobią taki pojedynczy, to bardziej polecam robić, e, znaleźć, poszukać, jeśli komuś się chce, albo coś tam, nie wiem, jak wy to tego szukacie. No, po prostu robi, najlepiej znaleźć spawnera szkieletów yy, i wtedy yy, naprawdę tam wypadają dobre itemki ze szkieletów, mamy tam od razu kości, strzały. Expa nawet za, teraz za mm, szkielety się dostaje dużo, więc level też się wbije. Okej, tutaj jeszcze załatajmy i robimy teraz tak. Tutaj robimy taką wieżyczkę, żeby, żeby nam się mm, e, po prostu nie spawnowały na tym mm, spawnerku na górze, bo potem nie mamy jak ich zepchać. Ok. Więc teraz też robimy takie coś. Tutaj zombiaki będą spływać nam do wybijarki. Więc jakoś tak. O, zależy kto na jaki poziom. Ok. I robimy tak. Tutaj robimy na osiem kratek. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. Wylewamy tu wodę. Czemu mi się tam woda nie wylała?
O, tu czemu mi się nie wylało? Halo. Okej. No i to działa na zasadzie takiej, nie, przepraszam, źle. Tutaj musi być na sześć. Raz, dwa, raz, dwa, i raz i dwa. I tu, i tu, i tu, i tu. Tu, tu, tu. I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Tak, tak to ma wyglądać. I chcemy, żeby nasza wybijarka znajdowała się tutaj. Tutaj jakieś sobie wejście musicie zrobić. Kto jak tam chce. Hmm. Tutaj też kopiemy na osiem. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. Tutaj też wylewamy. Oj, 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 to źle. Na osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jest na osiem. Ok, teraz powinno być dobre. Tylko dlaczego mi się tu woda zbugowała? Ajajajajaj. Czy tu jest na osiem? Źle policzyłem coś? Nie wiem. Dobra. Teraz, teraz nie dochodzi. Czy nie? Dobrze było, tylko woda mi się coś buguje. Czyli tutaj hop. Dobra, niech się tak będzie. Teraz trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok. I tu wylewamy. I jest pięknie. Ok. I teraz tak. Tutaj wylewamy wodę. Czemu znowu coś tu nie działa? O Jezu, nie umiem liczyć. Muszę iść na kurs matematyki. O, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli zróbmy jeszcze takie tu coś. Okej. Działa. No i tak, wybijarkę robimy w sposób taki, że mm, są kraty, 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 albo z czegoś tam, nawet z tego, albo z tego. Więc tak, kraty robimy tak. Tutaj zakrywamy. Ok. No i usuwamy wszystkie pochodnie.
Ok. Zmieniamy tutaj poziom na jakiś tam chcemy. Łatwy, tak wiem, mam X-raya, specjalnie musiałem wgrać, żeby znaleźć ten. No i mamy tam, załóżmy, jakiś tam mieczyk. Nie wiem, z ostrością. Nie wiem, no nawet bez ostrości jakiś tam do expa albo coś. I włączamy. I zabijamy. Exp to nam od razu samo. Wraca, jak widać, jakoś się tam respią te zombiaki. Ważne, że działa, no nie? No. No to to by było na tyle. To dziękuję za oglądanie tego poradnika. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, komentujcie, oceniajcie. Tyle. Chyba tak. Powiedziałem chyba wszystko. No. To wesołych świąt i do zobaczenia. Pa, pa.